Siemanko koteczki, a jak widzicie zmieniła nam się trochę sceneria, a to dlatego, że dzisiaj zajmiemy się też troszkę innymi rzeczami niż makijaż, chociaż make-up też będzie grał swoją rolę w tym wszystkim. Jak już widzicie po tytule, dzisiaj będziemy się bawić w stylizację. Ja i moda, hmm, no cóż, raczej nie jestem trendy, e, nigdy za bardzo nie szłam za tym, co jest w tym momencie akurat modne, chociaż interesuję się tym, e, nawet nie wiem, czy ktoś z Was gdzieś tam kojarzy ten kanał Fashion T V, e, to był po prostu taki kanał, gdzie, nie wiem, czy on dalej istnieje, bo nie mam telewizji, ale po prostu non-stop były puszczone pokazy mody, no i zeszły modelki, pokazy mody i ja jako dzieciak, jak gdzieś tam coś rysowałam, czy nie wiem, no robiłam jakieś plastyczne rzeczy, to bardzo często oglądałam sobie, to leciało tam, wiecie, w tle i sobie tam zerkałam, a tu to, a tu tamto. No i dużo rzeczy mi się podoba, ja w ogóle lubię takie estetyczne rzeczy, takie trochę barokowe, przepych, ale trochę mroczne, dużo biżuterii i ogólnie no lubię na czymś takim oko zawiesić. Prawdopodobnie gdybym była bogata, niemiłosiernie bogata, to oczywiście śmigałabym w kieckach od McQueena na co dzień do sklepu po bułki, ale no, że nie jestem, to trzeba sobie jakoś radzić. No i tutaj mam na sobie taką oto kieckę, o, zaraz sobie fiknę. Wybaczcie, że nie mam jak za bardzo Wam tego pokazywać, później się przeniesiemy na po prostu białą ścianę, ale mam za mały pokój. I taką kieckę oto kupiłam na wyprzedażach w Missguided, kosztowała mnie szalone czterdzieści złotych i stwierdziłam, że jest w niej coś takiego, że ja mam ochotę ją po prostu na milion sposobów założyć, ubrać, udekorować. I wpadł mi do mojego orzeszka taki oto pomysł, żeby zrobić dla Was e, całą taką serię, jak można konkretne rzeczy ubrać na wiele, wiele sposobów. Ponieważ bardzo często, jak mam jakiekolwiek właśnie takie, wiecie, swoje kwiatkowe ubranka na filmach, to później w komentarzach wy mnie się pytacie, a co to jest, a skąd to jest? I w większości są to jakieś starocie wygrzebane z szafy. No bardzo rzadko, wiecie, no ja po prostu poluję po wyprzedażach i dopiero wtedy kupuję jakieś nowe rzeczy. Ale tak to głównie e, bawię się w łączenie wszystkiego, co tam z tej szafy wygrzebię. Więc pomyślałam sobie, że będę Wam pokazywać, jak to robię, jak właśnie z kilku rzeczy, które już miałam na sobie pewnie pięćdziesiąt tysięcy razy, wykrzesać coś nowego, tak żeby na przykład przed jakimś fajnym wyjściem nie musieć od razu zamawiać nowej kiecki, tylko z tego, co mamy w szafie, uklepać coś fajnego. No i tak jak właśnie jeszcze spojrzałam sobie na tą kieckę, to pierwsze, co mi się w ogóle rzuciło w oczy, to ten wzór. Ten wzór jest taki dla mnie bardzo mocno właśnie w tematyce Dolce and Gabbana, wiecie, taki e, wręcz powiedziałabym ceratowo-obrusowy, trochę starobabciny, no nie wiem jak Wam, ale mi się osobiście te wszystkie tutaj jabłuszka i kwiatuszki właśnie kojarzą z takim, z taką ceratą e, w ogródku, wiecie, na stoliku. E, tam jest taki kompot w szklanym dzbanku, e, są drożdżóweczki, no, no po prostu żyć nie umierać.
I tak sobie pomyślałam, ej kurde, ja w sumie dosyć często podpatruję rzeczy od Dolce Gabbana i tam sobie te korony, perełki, jakby to tak tutaj ustylizować, to mogłoby to fajnie zadziałać. Z drugiej strony tak popatrzyłam, myślę, ale ona też ma taki trochę mroczniejszy vibe. Tutaj to ramionko, takie boho mroczno, jakby tutaj troszeczkę takiej koronki. I tak nagle bum, Alexander McQueen. O ja tak. I tu dodam sobie taki laczek, i tu sobie dodam takiego okolczyka, i dodam sobie tutaj trochę czarnej koronki i to powinno styknąć. Więc sprawdźmy, czy styknie. E, w ogóle na samym początku pokażę Wam, jak bym się ubrała w tym na co dzień. Tak zupełnie, wiecie, bez jakichś zbędnych dodatków, jak ta sukienka prezentowałaby się na takie zwykłe, chamskie, klasyczne moje wyjście po bułki do sklepu. No to zapraszam. Okej. To by była prawdopodobnie taka klasyczna Izabela do wyjścia gdzieś tam sobie do sklepu. Musi być torbeł. W torbie oczywiście mnóstwo niepotrzebnych i potrzebnych rzeczy. Saszetka na dokumenty. Mogłoby być też bez saszetki, to zależy akurat jak bym się wybierała, ale właśnie zarzuciłabym sobie jakąś jeansóweczkę, martensika, wiecie, żeby to też nie było jakieś takie bardzo przegięte i za dużo, żeby się też tutaj rzeczy nie warlało. No i żeby się w tym po prostu wygodnie szło, tu żeby no nie wiaterek nie, nie sobie nie powiewał, bo ja wiecie, jestem zmarzła. Więc po prostu ta sukienka w czymś takim wygląda zupełnie normalnie i jakby do, i na biedro, do Biedronki po bułeczki i do kumpeli na ploty i wiecie, no po, bieganina po mieście jak najbardziej, no bo i wygodnie i ta sukienka jest na tyle, wiecie, długa, że jak się idzie i elastyczna, to się nie podwija i nie robią się jakieś takie dziwne rzeczy, ja się tu nie będę obnażać, więc jak najbardziej to się nadaje do takiego po prostu, o, wyjścia z domu na już. No ale kto by tak tylko wychodził z domu na już? Trzeba się odstawić, więc się zaraz przebieramy. Ok, zacznijmy sobie od Aleksandra McQueena. A teraz będą Wam się pojawiać różne przebitki na ekranie. Tutaj można zdecydowanie zobaczyć, że większość tych rzeczy ma taki trochę mroczny styl boho, ale kwiatowe motywy jak najbardziej się przewijają. Często są to też takie mocne graficzne wzory, czasami na przykład w lustrzanych odbiciach, czasami są to typowo nawiązania w tkaninie do kwiatów. Mamy też często właśnie bufki lub takie opięte tuby sukienki, więc tutaj nasza się jak najbardziej w to wpasowywuje. Więc jakby nasza baza myślę, że całkowicie się zgadza, ale teraz tak, jak to podpasować pod to, co tam się dzieje? Widzę na pewno element, który się bardzo często powtarza i jest to pasek. Ja znalazłam taki oto pasek z H and M-u. Proszę uprzejmie, poproszę mi tu wyostrzyć na pasek. Jest to pasek na talię, takiego welurkowego wężyka. Zobaczymy, mam nadzieję, że to z tym styknie. Kolejną rzeczą, którą widzę, jest dużo różnych czarnych koronek, takich zwiewnych materiałów, warstwowania. I tutaj znalazłam taką oto spódnicę z przeźroczystego czarnego tiulu. Cyk, idziemy z tym. Znalazłam też taką oto narzutkę.
Spróbujmy. Jeśli chodzi o laczki, no to tam laczki ewidentnie są takie mroczniejsze, mają dużo wycięć, e, trochę są takie kowbojskie, nie wiem jak to nawet nazwać. Znalazłam coś takiego w mojej szafie, proszę uprzejmie. Myślę, że one się jak najbardziej do tego nadadzą, są takie właśnie mroczniejsze, cięższe, na masywnym obcasie, tutaj mają dużo takich zdobień, gdzieś to mi tam świta. Widzę też, że zawsze dzieje się coś na szyi, niestety nie mam tego typu łańcuchów, ale myślę, że bez problemu czarna aksamitka będzie z tym, no jakoś tam komponowała się i da taką masę, taki ciężar właśnie na szyi. E, jeśli chodzi o biżuterię, no to zdecydowanie polecimy z jakimś złotem, tutaj takim ciężkim, bransoleta, taka gruba, kolczyki koła i trochę pierdzionków. To powinno w miarę się tam wkomponować. Znalazłam jeszcze jedną koronkę, taką cienką bluzeczkę, a też spróbujemy, bo czemu by nie. Tutaj jeszcze rzucę parę wstążek, które myślę, że posłużą mi do stworzenia jakiejś sensownej fryzury oraz... E, a jeśli chodzi o make-up, to zaraz jeszcze wymyślimy taki jakiś ładny nude, ale może postawimy na ciemniejsze, mroczniejsze usta, żeby tak dopełnić tej całości. Zaraz się widzimy. Okej. No i mamy tą sukienkę w zupełnie innej odsłonie. Tutaj wszystkie te elementy faktycznie całkiem fajnie ze sobą zagrały. Te mroczne laczki od razu dały takiego charakteru tej sukience. Przez te półprześwitujące materiały to ten wzór w te gruszki, tam jabłuszka się aż tak mocno nie rzuca w oczy, więc też przestał być taki radosny, że tak powiem. Tutaj dużo właśnie koronek. Szczerze mówiąc, nawet tą narzutkę można zdjąć. I bardzo dobrze się połączyła ta koronka tutaj, widzicie, z tą, o, fruwajką, bo to spięte tym paskiem wygląda jak jedna zamierzona część. Myślę, że fajnie to oddaje ducha tego, co było właśnie na tamtych fotkach, które przed chwilą widzieliście. Mroczny laczek też jak najbardziej w cenie. Podejdę sobie do Was też tak troszkę bliżej, żeby Wam tu pokazać, jak to wygląda jeszcze. Nałożyłam sobie taką ciemną pomadkę z Anastazji. Jest to kolor Brandy. O, taki mroczny odcień, bo stwierdziłam, że on fajnie będzie współgrał z tym ciężkim tutaj właśnie dołem. Skóra została nude, oko właśnie też zupełnie tylko wytuszowane rzęsy, ale dokleiłam sobie moje kamyczki, myślę, że one też fajnie współgrają z całym tym klimatem. Zrezygnowałam z bransoletki, bo okazała się być jednak już za bardzo, ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten motyw y, plecionych warkoczy i chyba będę sobie coś takiego uskuteczniać na co dzień, bo dwa zwykłe warkoczyki od razu się odmieniły i ta fryzura wygląda zdecydowanie bardziej fancy.
Tutaj też oczywiście powypuszczałam trochę włosków, mam nadzieję, że na kamerze to dobrze widać. Tak mniej więcej jak to miała ta modelka, przy czym powiem Wam, że u mnie takie rozczochrane warkocze to i tak by się zrobiły prędzej czy później, bo moje włosy się nie słuchają. I zaplecenie ich w cokolwiek kończy się po dwóch, trzech godzinach max noszenie, bo jest już po prostu jeden wielki bałagan. Ale no powiem Wam, że bardzo mi się podoba to połączenie. Myślę, że jeszcze do wielu stylizacji sobie założę tą górę. To w ogóle jest śmieszne, bo ta siateczka jest y, jeszcze z liceum. Kupiłam ją w jakimś... W czym ja ją kupiłam? O, w ogóle tu mi się warlają wstążki. Kupiłam ją w jakimś second handzie za dwa czy trzy złote. To też jest w ogóle z jakiejś wyprzedaży wyszukane w jakimś H M-ie. Ogólnie już widać ogromną różnicę, jak bardzo teraz się wieczorowo zrobiło. Myślę, że można byłoby w tym spokojnie pójść na jakąś dobrą bibę. Ok, przejdźmy sobie do Dolce and Gabbana. No tutaj to wiadomo, wzór na sukience mi całkowicie się z tym kojarzy. Są owocki, są róże, więc tutaj będziemy bardziej w ozdoby, bo sama sukienka, myślę, już dosyć mocno się broni. No i tutaj nie mogłoby się obyć bez akcentów religijnych. Dolce Gabbana bardzo mocno związana jest z kulturą Włoch, gdzie wszystkie takie sakralne ornamenty są no, na porządku dziennym i nie obraża to niczyich uczuć, więc proszę się tutaj nie obrażać. To jedynie wręcz ukłon w stronę takiej sakralnej architektury, sztuki. Dodaję więc kolczyki krzyże bogato zdobione w perły. Żeby nie było za mało pereł, to dodaję też perłowy naszyjnik. Dodaję drugi perłowy naszyjnik, a żeby było na bogato. Myślę, że tutaj też świetnie sprawdzą się pierścionki z takimi właśnie białymi oczkami. Nie są to co prawda perły, ale powinno to dobrze wyglądać. Myślę, że jeśli chodzi o głowę, zrobimy sobie dwie wersje. Na bogato, gdzie połączę te dwie opaski. One powinny tutaj dobrze się skomponować, bo mamy motyw róż i mamy motyw takich złoceń. I troszkę na mniej bogato, już gotowa opaska welurowa z nakrszytymi perełkami i różnymi złotymi listkami. Całość jeszcze dowalimy tutaj bransoletę, zdobny pasek i na końcu taki zwykły laczek, bo widzę, że modelki bardzo często taki oto obuw noszą. Jest to po prostu taki chamski, tani, o, no, taki sandałek na słupku. Ok, mamy już stylizację na Dolce Gabbana. Jak widzicie, tutaj już sukienka się w całości prezentuje idealnie z tym zestawieniem, ale za to obudowaliśmy ją tutaj mnóstwem błyskotek, złoceń. Sandałek fajnie jest taki leciutki, więc nie zaburza tej całej tutaj konstrukcji, że tak powiem. To jest ta wersja pierwsza tylko z opaską. Już się do Was zbliżam, żebyście wszystko tu widzieli lepiej z bliska, jak to wygląda. Jak to mawia Emi, kolszyszek musi być zacny. O, jest, krzyżyczki.
O, tak jeszcze to wszystko wygląda z bliska. Usta oczywiście klasycznie czerwone, tutaj jedna z najpiękniejszych pomadek czerwonych ever, czyli Nars Power Pigment w kolorze Don't Stop. No i tutaj, wiecie, no nie może być inaczej. Bardzo często jest ten look na wybiegach u Dolce Gabbana właśnie przepych, perły, korona i teraz ja Wam jeszcze zmienię na drugą opcję. O, cyk, proszę uprzejmie. To jest druga opcja, tak już naprawdę na bogato. Jeszcze się odsunę, jak to wygląda w całości. Ledwo się mieszczę. I to jest już ten taki bardziej, wiecie, haute couture bym powiedziała, z tą koroną, ale w sumie na jakąś dobrą imprezę, czemu nie, jeśli się czujecie. Ja na przykład w sumie chodzę tak bardziej wystrojona, no bo gdzieś te wszystkie ciuchy mam i lubię się tak czasem odstroić na jakieś większe biby. Chociaż no na co dzień myślę, że opcja z... Tutaj do Was sobie kucnę. Opcja z tamtą opaską jest zdecydowanie delikatniejsza. Można jeszcze zrobić opcję z samymi różami, bo to są odczepiane. I każda z nich wygląda właśnie bardzo w tym stylu Dolce Gabbana. No, nie wiem, która Wam się najbardziej podoba, jestem ciekawa, powiedzcie mi. Ok, wróćmy sobie na chwilę do tego pierwotnego kadru. Ja już się nie będę teraz przebierać z tej stylizacji Dolce Gabbana, bo mi się naprawdę podoba i nawet nie wiem, czy sobie jeszcze w niej chwilę nie pochodzę, tak po królewsku, skoro można. E, mam nadzieję, że to się Wam podobało, że jakby natchnęło Was troszeczkę do takiego innego myślenia o swoich ciuchach. Myślę, że jak teraz Wam się nudzi i dawno nie przeglądaliście swojej szafy, to warto przekopać, zobaczyć, jakie tam skarby się ukrywają, bo możliwe, że macie tam dużo rzeczy, które dawno nie były noszone, wręcz przez to, że sobie wiszą na wieszaku, to nawet nie do końca wiecie, jak w nich wyglądacie. Powiem Wam, ja w ogóle mam coś takiego, że bardzo ciężko mi się kupuje rzeczy tak po prostu w sklepie. Nawet wolę kupować je, szperać przez internet, ponieważ ja po prostu nie widzę ich za dobrze na wieszakach. Muszę to widzieć bardziej na ciele, więc sobie też szykując różne rzeczy, często wyciągam z szafy dużą ilość ciuchów i po prostu przymierzam, zakładam, sprawdzam co z czym i jak, więc Wam też może być wtedy łatwiej. A jeśli się nudzicie, no to przy okazji sobie posprzątacie szafę, bo może się okazać, że macie tam ukryte naprawdę dużo perełek, o których po pierwsze zapomnieliście, bo niech pierwszy rzuci kamieniem ten, komu się nie zdarzyło po prostu zapomnieć, zagubić w szafie jakąś rzecz i odkopać po jakimś czasie nagle, to ja w ogóle coś takiego mam. Po drugie, wpaść na jakieś nowe połączenia, może po prostu bluzka, którą już tak e, gdzieś tam no, zafiksowaliście się na noszenie z tym konkretnymi spodniami czy tam spódnicą. E, można ją zestawić w milion innych e, sytuacji. Szczególnie też Wam polecam warstwowanie na odwrót, czyli jak mamy cienką, jakąś prześwitującą bluzkę, założyć ją pod coś, ale nałożyć ją też na coś i posprawdzać, z czym ona się będzie fajnie zachowywała. Bardzo mi się podobał, chyba ze dwa czy trzy lata temu był taki trend, nie wiem jak to nazwać nawet, że na grube swetry nakładały laski takie cieniutkie właśnie koronki, jakieś takie ozdoby. No super to wyglądało, jakby Nadal jest użytkowe, bo w sweterku ciepło, ale można na sweter napiąć troszkę fajnych rzeczy, żeby nie wyglądać jak taki po prostu pluszowy miś zimą. Więc wszystko się da. Ja też jestem bardzo zmarzła, więc wiecie, no to nie tylko ma być ładnie, ale ma być też wygodnie i ma być cieplutko. Ale właśnie jest mnóstwo możliwości z rzeczy, które się już ma. Nic do tego tak naprawdę kupować nie trzeba. Wygrzebać, popatrzeć po biżuterii, po dodatkach, posprawdzać, a może coś można przerobić, jeśli umiecie szyć albo macie zaufaną krawcową. Ja bym się bardzo chciała nauczyć szyć. Myślę, że to jest taka jedna z nielicznych rzeczy kreatywnych, której nie potrafię, a w sumie bardzo mnie fascynuje i na pewno kiedyś do tego w końcu siądę. Napiszcie mi w ogóle, która stylizacja Wam się bardziej podobała, czy ta na Dolce Gabbana, czy ta na Aleksandra McQueena, która jest bliższa Waszemu sercu, i czy w ogóle wyszlibyście tak gdzieś ubrani właśnie na jakąś bibę i czy Was to zainspirowało do popatrzenia po swoich rzeczach. Koniecznie też dajcie mi znać, czy w ogóle podoba Wam się coś takiego, czy mam się też tym zająć tutaj, pogadać troszkę z Wami o tych ciuchach, pokazać Wam więcej rzeczy w różnych zestawieniach. E, na przykład mam taki pomysł, że może pokazałabym Wam takie basicowe czarne ciuchy, z których tworzyłam często do pracy też po prostu na bazie tam powiedzmy pięciu, sześciu rzeczy. Mnóstwo, mnóstwo stylizacji, żeby codziennie w tej pracy wyglądać inaczej, ale żeby jednak też nie musieć zbyt dużo tych nowych ciuchów kupować. Więc jeśli jesteście tym zainteresowani, no to czekam na Waszą opinię. Ja Wam powiem szczerze, się dosyć mocno jaram tematem, bo yy, no lubię się wystroić. Yy, jestem, wiecie, taka sroczka tutaj, tu kwiatuszki, tutaj perełki, yy, więc jak najbardziej chętnie Wam jeszcze pokażę, co tutaj mam za skarby, bo uzbierałam, powiem Wam szczerze, przez wiele lat naprawdę dobre zasoby różnych dziwnych strojów. Yy, więc co, no, na razie się z Wami żegnam, bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, yy, czekam na Was w komentarzach i do zobaczenia, żabki, w kolejnym odcinku.